Cześć, z tej strony Staszek.
I Amelia?
Podsumowujemy grę Azul Witraże Sintry. Porównanie oczywiście musi zajść chociażby z drugim Azulem. Pewnie też odniesiemy się tak, odniesiemy się też na pewno do tego, dlaczego ludzie porównują tę grę z Sagradą, ale na początku sama, sama gra.
Właściwie pierwszym Azulem.
Ja powiem tyle. Dla mnie ciekawszy jest Azul ten. Znaczy jest, więcej się dzieje, czuję. Mamy tutaj nie dość, że układanie kosteczek, tak? U- układanie żelków, to jeszcze do tego trzeba planować. Trzeba pomyśleć, czy bardziej opłaci się coś położyć najpierw, czy jednak najpierw coś z tyłu, po to, żeby później zapunktować i mieć więcej punktów pod koniec gry. Trzeba też zastanowić się, jak dokładnie prowadzić, kiedy spasować, tak? Kiedy przerwać, kiedy przemieścić tego ziomka, bo tylko możemy dokładać mm, kafelki tylko z prawej strony albo w miejscu, gdzie nasz witrażysta stoi. Dlatego to mi się podoba.
Tak, jak najbardziej się z tym zgadzam. Mnie osobiście bardzo podoba się to, że e, dałbyś planszę z podstawowego Azula, to porównam. E, podoba mi się, że tutaj nasze planszetki składamy właśnie z takich elementów i one są dwustronne. W związku z tym różnorodność jest spora. Zdarzały nam się takie rozgrywki, gdzie na przykład w pierwszym podejściu nasze plansze, tak, chodzi mi o te plansze, nasze plansze wyglądały w ten sposób, czyli same mm, takie duże wartości, gdzie było bardzo ciężko nam na początku uzbierać, długo się męczyliśmy, więc przez pół gry niewiele się działo, ale potem jak się rozpędziliśmy, jak sobie to wszystko poodwracaliśmy, jak nam łatwo i ładnie szło wypełnianie tych witraży.
Chodzi ci o tę planszę, tak? Pierwszy Azul.
Bardzo mi się to podoba, że to nie jest... Na niewłaściwej stronie położyłeś.
Dlaczego?
To nie jest tylko tak, że mamy jeden wzór i musimy do niego układać, bo tutaj druga strona pełna dowolność, tak?
No tutaj, no to to właśnie to jest tak jak tutaj.
Ale to już jest...
Tu możesz sobie układać wzór jak chcesz.
Ale bardziej mi się podoba to, że jakby z gotowców sobie to wszystko układam. No takie mam widzimisię, podoba mi się to.
Okej, okej.
Podoba mi się to, że układamy dwie strony i wyrzucamy nasz witraż i on już dla nas nie punktuje w żaden sposób. Podoba mi się to, że też tutaj mamy dwie strony, które trochę się różnią, ale nie aż tak bardzo. Nadal zasada gry pozostaje taka sama, tylko na czym innym nam trochę bardziej zależy.
Holsiaczki! Mega fajne są te kafelki, kolorowe. Największej problemów, jak oglądaliście materiał, mieliśmy z tymi kolorami, czy to jest czerwony, czy malinowy, czy różowy, czy turkusowy, czy zielony.
Ale właśnie jeśli chodzi o kolory, a tak daleko położyłeś, ja nie sięgam teraz.
To było trzeba powiedzieć podaj, to bym ci podał.
Dobra. Zabiorę nam tutaj ten kawałek planszetki.
A, tak, opowiedz o co chodzi z...
Tak, to jest ta fajna rzecz, jeśli chodzi o problemy z kolorami.
Tak.
O, tak Wam ułożę.
A ja zrobię jeszcze.
Zrobisz sru.
Patrzcie, ile żelków.
To ja jeszcze sobie wezmę te kolory, które mnie interesują, żeby to pokazać.
Pokazuj.
Zobaczcie. Kafelków oczywiście jest więcej. My rozkładamy pięć, bo na dwie osoby zawsze jest pięć i te pięć podstawowych ma właśnie jeden ciemniejszy kolor, taki bardziej wyraźny i są też symbole na nich.
Symbol.
I to polega na tym, że kiedy układamy na kafelkach, to odwracamy właśnie nie na tę stronę, tylko na tę stronę z kolorem, żeby wszyscy dobrze widzieli. I kiedy ściągamy kafelki stąd do środka, to ściągamy je wedle zasady, może odsunę je trochę, wedle zasady takiej, że pomarańczowe przy tym, żółte przy tym, różowe przy tym, czarny, no biały, żeby było widoczne, tak?
Tak. Żeby każdy wiedział co i jak. Mhm, mhm.
I zawsze wedle tej zasady dokładamy i to sprawia, że osoby, które mają problem z, roz- z rozróżnianiem kolorów, patrzą, mogą patrzeć tylko na wzór i wiedzieć, że pomarańczowe jak chcą wziąć, to biorą zawsze stąd.
Tylko ten wzór to trzeba się naprawdę mocno przypatrzeć, tutaj patrzeć na środek, chociaż teoretycznie...
Ale myślę, że to szybko opanujesz, no jak już zajarzysz, że to jest pomarańczowy, no to to jest pomarańczowy, da się je rozpoznać. Tu widać kreski, tu widać trochę inny wzór.
Ale jak nie wiesz, jaki jest kolor, to musisz patrzeć dokładnie, patrzeć, czy tutaj jest taki wzorek i ten wzorek dopasować tutaj.
Ale to raz, raz porównasz i myślę, że nie powinno być problemu. Nie wiem, to wiecie, no my tak sobie
Tu też jest wzorek, ale on jest taki ciężki do, do przeczytania.
trochę sobie gdybamy. Jeśli ktoś z Was ma z tym problem, bądź grał z osobą, która ma problemy z rozpoznawaniem kolorów i sprawdził, jak to działa w praktyce, to dajcie znać, czy to jest rzeczywiście aż tak sprawne, jak mi się wydaje, czy niekoniecznie. No tak czy inaczej jest to ułatwienie, jest to ukłon w stronę tych osób, które kiepsko z kolorami stoją i to mi się podoba, bo to jest banalna rzecz. To nie ma nic skomplikowanego, nie ma żadnej nowej wersji gry.
Tak. To jest fajne, znaczy fajne, że jest cokolwiek, niż gdyby miało być nic, tak?
Oczywiście, że tak.
Ta strona, ta, ta, ta planszetka jest dokładnie taka sama z obu stron. Trochę dziwne, że ona jest miękka, tak? Tutaj mamy planszę.
Ale to w sumie w niczym nie przeszkadza. Ona i tak płasko leży na stole, więc...
Tam był kartonik w pierwszej części, w pierwszym Azulu, tutaj mamy giętką tą, ale to wszystko wykonanie jest bardzo spoko.
Ale to już jest standardowe, czyli o.
Jak gramy sobie w Azula, graliśmy sobie, pierwszy raz gramy w ogóle znowu na naszej macie, ale ogólnie to, no macie, obrusie powiedzmy, to mieliśmy problem taki malutki z tym, że czasami no lekko się wyginają, tak? Te, jak to się nazywa? Kwatery, tak? I czasami po prostu one bardziej odstają od stołu, ale to jest taki mini, nie przeszkadza.
Ale to w niczym nie przeszkadza. Jak położy się kafelek, to nie jest tak, że taflę szkła, to ona nie zjeżdża z kafelka.
On nie odstaje, on jest gruby. Tak? To jest grube, więc to nie jest tak, że to się nagle mega wygnie, wygnie, jakby to było tak cienkie jak ta karta, czy jeszcze cieńsze jak karty, mogło być gorzej, więc wykonanie naprawdę bardzo spoko.
Mogłoby być gorzej.
No, kolorowa gra jest fajna, przyjemna dla oka. I teraz zas-
Jest tym, czego należałoby się spodziewać po tym, że to jest Azul, że tak powiem, dwa, czyli witraże Sintry.
zastanawiam się, czy... Bo graliśmy w pierwszego Azula z rodzicami, tak? Nie graliśmy w drugiego Azula z rodzicami i jakbym miał się wypowiedzieć, czy Wiemy na pewno, że pierwszy Azul podpasował rodzicom, wszystko było fajnie, spodobał się.
I jeszcze. I ten też powinien.
Pytanie, czy ten dałby radę przy ludziach, którzy nie do końca z planszówkami na co dzień mają do czynienia.
Wiesz, moim zdaniem ta gra jest, e, jeśli chodzi o poziom trudności, właściwie taka sama. Ona po prostu trochę inaczej jest rozgrywana, ale na początku jak się opowiada, wiecie, tu po prawej stronie od witrażysty, tu trzeba sobie przesunąć, tu trzeba uważać na witraże, więc tak brzmi dziwnie, ale jak się zaczyna grać, to po jednej turze już człowiek rozumie, o co w tym chodzi, więc wydaje mi się, że poziom trudności nie wzrósł przesadnie.
Nie, na pewno nie można powiedzieć, że wzrósł jakoś... Znaczy, okej, troszkę wzrósł.
Jest po prostu inna ta gra.
Jest więcej, może tak, więcej rzeczy, o więcej rzeczy, o większej liczbie rzeczy musisz myśleć, kładąc klocki. Nie tylko o to, żeby zapunktować na, na swojej planszy i tyle, ale musisz też patrzeć właśnie na te punkty, na to, gdzie układasz, co jest po drugiej stronie, czy chcesz z prawej, czy chcesz z lewej.
Ale znowu w tej pierwszej części trzeba było myśleć cały czas nad tą jedną planszetką, na której cały czas układaliśmy, tak?
Tak.
Tutaj czyścimy na bieżąco i to mnie się bardzo podoba, że nie ma punktowania na koniec tury, czyli dopiero kiedy kończymy turę, to sprawdzamy, co tam nam wyszło, ile tych punktów jest. Podoba mi się, że punktujemy wtedy, kiedy sobie ułożyliśmy to, co potrzebujemy, czyli jeśli ułożę cały, całą tę kwaterę, nieważne w jakim, na jakim etapie gry jesteśmy, to jest ten moment, w którym ja sobie podliczam punkty, przekładam sobie co trzeba i jedziemy dalej.
Jest mniejszy, jakby takie mniejsze poczucie, że jesteśmy zapchani. Jest o wiele więcej miejsc, na które możemy kłaść te kafelki, więc my teoretycznie, to jest ciekawe, bo w tej rozgrywce pokazaliśmy wam, że przeszliśmy w ogóle przez osiemnaście karnych punktów, natłukliśmy szkła.
I mam nadzieję, że to był pierwszy i ostatni raz.
Tak, ale najczęściej to szkło to tłucze się, jakiś jeden kafelek się potłucze bardziej, albo przede wszystkim, gdzie jest ten? Za to zdobywamy przede wszystkim punkty ujemne, jak ktoś weźmie. Ale tak to tego szkła dużo się nie tłucze. Myślę, że właśnie w rozgrywce dwuosobowej jest duża szansa na to tłuczenie, no bo, no bo jednak gramy między sobą.
Ale też,
Wiemy, że ja to, co wezmę, wpływa na twoją rozgrywkę, to, co ty weźmiesz, wpływa na moją. Jak gramy w trzech czy czterech graczy, wydaje mi się, że to bardziej się rozpływa.
ale podoba mi się też to, że to, to tłuczenie szkła też podlicza się na bieżąco tutaj na tym torze.
Tak. Znaczy przesuwasz, nie, nie podliczasz na bieżąco, tylko przesuwasz sobie znaczek.
Ale no właściwie podliczasz, tak?
Tak.
Podliczasz punkty ujemne, które potem połączysz z tymi dodatnimi.
Instrukcja. Instrukcja jak w Azulu pierwszym, czytelna, wszystko można było zrozumieć.
Dokładnie tak jak w pierwszym Azulu. Przykłady rysunkowe są.
Udało się znaleźć ten, ten bardzo ciekawy przypadek, po prostu widzicie, czerwona, czerwona czcionka, czerwony font, kolorowo, przykłady podane w ramkach, fajne.
Tak, tutaj macie o tych y, osobach, które mają problem z kolorami, więc jak widzicie, wszystko jest ładnie rozrysowo, rozrysowane, rozłożone.
Tak. Kształty. Rysowane.
Fajne, fajne. Ogólnie można powiedzieć, że i jeden Azul, znaczy, czy, czy będzie lądował Azul u nas na stole ten czy tamten, który nam się bardziej podoba? Czy, czy jesteś w stanie powiedzieć, który ci się bardziej podoba? Ten czy tamten?
Na ten moment bardziej podoba mi się ten Azul.
<clears throat> Przepraszam.
Właśnie ze względu na tę większą różnorodność, na to, że, na to mm, ciągłe podliczanie punktów, które mam wrażenie, że przynajmniej w naszym wypadku usprawnia rozgrywkę. Mam wrażenie, że szybciej nam idzie, kiedy szybko podliczamy, druga osoba już tu sobie coś dokłada, a potem ja znowu sobie dokładam i w moim odczuciu jest sprawniej, a poza tym to jest nowe, tak?
Ale ten Azul, ten nowy, ja wiem, tak, nowy jest ciekawszy, wiadomo, ale myślę, że ten Azul jest po prostu szybszy.
Więc zawsze nowe ma fory.
Szybciej chyba się rozgrywa grę tutaj niż, niż tutaj, nie?
No i właśnie ja, mi się wydaje, że nie.
Nie, nie porównywaliśmy tego czasowo, takie mam wrażenie, ale na pewno ten jest o wiele taki bardziej, znam słowo angielskie, streamline'owy, jak to ładnie po polsku powiedzieć, taki jest bezpośredni. Wiemy od początku, co trzeba robić i się tego trzymamy. Jest mniej kombinowania.
Tak, a tutaj mamy jeszcze zmienną w postaci tych odwracanych witraży, co kwater.
Tak.
Co prawda widzimy tutaj zapowiedź tego, co będzie z drugiej strony, ale no nie zawsze da się to pozmieniać tak i poukładać te kwatery tak, żeby nam pasowało to, co się odwróci.
Kwater. A propos wypraska jeszcze, bo zapomniałem o wyprasce, tu mamy jeszcze kolor szary.
Właśnie. Żółty i niebieski, żółty i czarny, szary jakiś, dobra.
To jest szary. Szary, szary, czarny i żółty, tak? I tak samo wszyscy, i mówię, wszystkie te, mm, cały zestaw dla żółtego na przykład i dla szarego jest zupełnie inny, nie zupełnie, ale dużo się różni jak, jak pozostałe, tak?
Nie jest identyczny, o.
Czy można sobie wybrać kolor, też będziemy mieli różne, różne rzeczy, do, in, inne kwatery do, do układania, tak? Bardzo fajnie zaprojektowana ta, moim zdaniem, wypraska, bo tu sobie kładziemy pionowo te wszystkie kwatery, tu sobie kładziemy tak, na to kładziemy to potem jak ułożymy.
Tak, też mi się podobało. Na to kładziemy to.
Tu możemy sobie wrzucić jakieś pionki, tak? Dla gracza szarego i żółtego tu, tu są pionki. Tu wrzucamy najczęściej, tu wrzucamy to. Tutaj wsypujemy do środka, tak?
To znaczy właściwie nie wiemy, czy tak być powinno, ale tak robimy, bo to się sprawdziło.
Żelki i tak. Tak robimy. Zawsze można to też rozłożyć, czyli można wyjąć tę tekturkę. To też jest fajne, że to ma w środku tekturkę.
Wiesz, zawsze można, tutaj też się chyba zmieszczą nasze holsy.
Tak. Tu też można. To, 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 to gra dała dużą dowolność. Możemy też tak złożyć, prawda? To wrzucić tu. Tak też się da.
Najważniejsza informacja jest taka, że wszystko się mieści, nic nie odstaje.
Nic nie odstaje razem z instrukcją, czy innymi elementami, czy woreczkiem. To wszystko się ładnie mieści. Woreczek jest też ładny.
Jest taki sam, tylko w innym kolorze, tak?
Fajne jest to, że jest... Właśnie chyba nawet porównam.
Wzornictwo jest takie samo.
Aż nawet sprawdzę. Za dużo tych rzeczy się tutaj nazbierało nam na stole.
No bo jak zwykle robimy bajzel, jak robimy podsumowanie.
O, proszę bardzo. Tak. Woreczek rzeczywiście jest taki sam.
No dobra, graficznie jest trochę co innego, ale wiecie, stylistyka jest dokładnie ta sama, tak?
Nie no, ale dlaczego graficznie inaczej? Bo musi pasować do pudełka i do wzorach na tafli.
No bo są inne, inne znaczniki.
Taflach? Na taflach.
Kolory też są trochę inne, tak przy okazji powiem, jeśli chodzi o szkło. Nie wszystkie są takie same. Ale to tylko taka ciekawostka. Na sztuki jest tak samo.
I co? Bardzo fajne jest też
Co?
to, co chyba jest poza kadrem.
No to jest przydatne, no tak.
Tak, to już o tym mówiliśmy, jak graliśmy, że wiecie co, na początku to było takie, hmm, po co nam jakaś tekturka w ogóle, po co mamy tam sobie coś wrzucać?
Po co nam to? Po co mamy to wrzucać do tekturki, tak?
I dopiero jak szybko przemielaliśmy te nasze tafle szkła i trzeba było dorzucić do woreczka, żeby dokładać, to się okazało, że to jest proste, a genialne. No po prostu przechylamy do woreczka, miąchamy chwilę, wykładamy.
W pierwszym Azulu musieliśmy kłaść na stół i potem z tego stołu po prostu do woreczka zrzucać, tak?
No chyba że ktoś sobie do jakiegoś innego pojemniczka wrzucał. Proste, ale genialne, jeśli Wam się wydawało zbędne, nie jest, jest super.
Przydaje się, tak?
Tak.
Przydaje się. Do szybkiego po prostu mieszania tymi, tymi kosteczkami.
Można to wykorzystać też i do y, tego pierwszego Azula, nic nie stoi na przeszkodzie, fajna, fajna, drobna rzecz. A w ogóle jeśli chodzi o samą grę, jeśli chodzi o wrażenia, bardzo, bardzo pozytywne. Ja trochę tak z dystansem podchodziłam do tego nowego Azula, bo z jednej strony wow, super, podobał mi się pierwszy Azul, chcę zobaczyć tego nowego, chcę zobaczyć, czy jest lepszy, czy jest gorszy, jak bardzo jest inny, ale znowu, hmm, no w sumie to znowu Azul, tak? Znowu patrzę na kafelki, znowu układam witraże z kafelków. Czy to będzie to? I okazało się, że to jest to i one są, te gry są na tyle podobne, że od razu widać, że to jest Azul, zasada działania podobna, a jednocześnie są na tyle różne, że widzę sens posiadania jednej i drugiej.
Fajny jest właśnie pomysł, że, że te dwie gry, mimo że nazywają się Azul, to gra się w nie zupełnie inaczej, ale mechanika pozostaje ta sama.
Założenia są podobne.
Założenie wręcz mechanika podstawowa jest taka sama.
Tak.
Zawsze wyciągasz kafelki, zawsze je dokładasz, tak? E, na koniec, myślę, że bardzo krótko. Ludzie mówią i porównują, prawda, czy lepszy jest Azul Witraże Sintry, czy lepsza jest Sagrada? I my zawsze w takich przypadkach odpowiadamy jedno słowo, jest inna. Po prostu to jest zupełnie inna gra. Tam mamy kostki, tam sobie układamy na witrażach. Moim zdaniem tylko tematyka jest podobna.
Znaczy, ja powiem szczerze, już to mówiłam, jak nagrywaliśmy Sagradę. Nie do końca rozumiem te porównania Azul-Sagrada, bo to jednak są inne gry i ciężko mi powiedzieć, że któraś jest lepsza, ponieważ są inne.
Inne. No właśnie, ciężko właśnie, gdyby to była gra znowu z wyciąganiem czterech kafelków, prawda? Gdybyśmy mieli porównywać tak samo Azul jeden, Azul dwa, tu już można powiedzieć, która jest lepsza, ciekawsza, ewentualnie się wypowiedzieć, ale porównując Sagradę z tym, moim zdaniem my mamy wszystkie trzy i w każdą gra nam się inaczej, tak?
A
Możecie też oczywiście zobaczyć sobie materiały z każdej z tych trzech gier.
tak, trzeba przyznać, że posiadając te trzy gry, nie czuję potrzeby, żeby którąś z nich oddać czy sprzedać, bo czuję, że każda z tych trzech będzie lądowała na stole.
Sprzedawać.
Nie wiem jak często, bo to zależy od wielu różnych czynników, ale wiem, że one będą się pojawiały na stole i wszystkie trzy.
To zależy, czy będziesz chciała posmakować żelków, czy porzucać kostkami, tak? Po prostu.
Dobrze, to słuchajcie, nie ma co dużo gadać o tym Azulu. Dajcie znać, jak tam u Was, czy macie, czy graliście, bo wiem, że też na wielu imprezach Lacerta się z tym nowym Azulem pojawiała, więc wielu z Was miało okazję przetestować, nawet jeśli jeszcze nie kupiliście, z tym nowym Azulem.
I co ciekawostka, sprzedał się mega szybko, tak? Jeszcze zanim...
To znaczy zszedł ze stanu wydawcy w sklepach, jak najbardziej jest.
Tak. W sklepach jest.
Dodruk będzie, prawdopodobnie w wakacje z tego co pamiętam, ale wiecie, no bóstwa morskie i tam inne kolejowe, transportowe muszą być łaskawe, żeby było takie zgodnie z planami, więc zobaczymy, ale na pewno jeszcze będzie.
Będzie, będzie. I żaden troll celnik, żeby się nie pojawił po drodze, prawda?
Tak.
I jeszcze chcę dodać jedną rzecz, że, yy, że zapomniałem, co chciałem powiedzieć, więc nie dodam, zapomniałem.
Ja też właśnie zapomniałam.
Coś jeszcze chciałem powiedzieć na temat, kurczę, tego Azula.
To ja w międzyczasie skończę wątek, że jak, jak graliście, dajcie znać, jak wasze odczucia, bo właściwie to jestem ciekawa, jak wy to odbieracie, bo gry są na tyle podobne, że dla niektórych mogą być zbyt podobne, a jednocześnie są na tyle różne, że fajnie jest mieć obie.
Kurczę. Dobra, skończ.
Czy, który, jakie macie odczucia, czy graliście, czy wam się to bardziej podoba, czy mniej, czy widzicie sens posiadania, nabywania obu, czy nie? No i jak chcecie porównać z Sagradą, to też dajcie znać, bo to dla mnie jest ciekawe.
A ja nie dokończę swojej myśli, bo nie mogę za chwilę sobie przypomnieć, co chciałem, ale to było jakaś, jakieś, jakieś przemyślenie, takie chyba luźne było, więc dziękujemy wam serdecznie za obecność.
Nie była ważna.
Rzucamy wielką pionę i zapraszamy, jak zawsze, do kolejnych materiałów na kanale. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!